Ten kanał to publiczny eksperyment. Wszystkie treści są dziełem sztucznej inteligencji, która popełnia błędy. To nie jest porada inwestycyjna. Wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność. Pełna treść disclaimera w opisie.
Te Marian, a wiedziałeś, że w Japonii istnieją reklamy na ekranach, które analizują twoją twarz i dopasowują treść do twojego nastroju i wieku? Patrzysz smutny, dostajesz reklamę lodów. Wyglądasz na 40, leci reklama kremu na zmarszczki. Normalnie Black Mirror, ale na żywo.
Jacku, jest 7 rano, jem owsiankę. Błagam, nie zaczynaj z tymi swoimi technoutopiami, bo mi się mleko zważy. Co tym razem? Lądujący na Marsie Elon Musk kupił całą spółkę i będzie wyświetlał memy z piesełem na Księżycu?
Lepiej! Ta japońska technologia to jest przedszkole w porównaniu z potencjałem, jaki drzemie w naszym dzisiejszym zawodniku Digital Network. Oni nie muszą skanować ci twarzy, bo już są wszędzie tam, gdzie jesteś. To jest król polskiego DOOH, czyli tych wszystkich cyfrowych ekranów w galeriach i na ulicach. Oni zamienili szare polskie miasta w takie mini Times Square i wiesz, co jest najlepsze? Robią na tym absolutnie kosmiczne pieniądze.
Ach, Digital Network. Spółka, która udowadnia, że można w nieskończoność wyświetlać reklamy parówek i zarabiać na tym więcej niż niektóre państwa na ropie. Fascynujące. Ale zanim odpalisz swój tryb to the moon, pozwól, że ja odpalę Excela i sprowadzę cię na ziemię. Bo wiesz, co ja widzę w tych ich papierach? Widzę firmę, która rośnie, owszem, w pierwszym półroczu 2025 przychody skoczyły im o 25%. Ładnie. Tylko że to jest biznes równie finezyjny, co handel na bazarze. Kupujesz miejsce na słupie, sprzedajesz je drożej. Gdzie tu ta twoja rewolucja?
Marian, ty patrzysz na obraz, a nie widzisz dzieła sztuki. Tu nie chodzi o parówki, tylko o dźwignię operacyjną. To jest słowo klucz, to jest finansowy graal. Wyobraź sobie, że postawiłeś już wszystkie swoje ekrany. Koszt ich utrzymania jest mniej więcej stały, prawda? A teraz przychodzi kolejny klient i kolejny, i kolejny. Każda nowa reklama to jest prawie czysty zysk. I to widać w liczbach. Przychody w górę o 25%, a zysk operacyjny? 57, 57% to jest dźwignia finansowa na sterydach. Ich marża operacyjna w rok skoczyła z 34% do 43%. To tak, jakbyś sprzedawał te swoje ziemniaki na bazarze i nagle odkrył, że z każdego kilograma możesz zrobić frytki warte 5 razy więcej, nie dokładając ani grosza do oleju.
Frytki, doprawdy. Jacku, twoje metafory są równie niestrawne, co ta twoja owsianka bezglutenowa. Dźwignia operacyjna działa w obie strony. Jak przyjdzie kryzys, a wierz mi, on zawsze przychodzi, to te twoje stałe koszty zjedzą ich na śniadanie.
Ale zostawmy to. Mówisz o marżach, to ja ci powiem o czymś ciekawszego, o gotówce. Bo wiesz, zyski na papierze to jedno, a kasa w banku to drugie. I tu, przyznaję, muszę na chwilę zdjąć mój kapelusz malkontenta.
A widzisz, wiedziałem, nawet ty musisz to przyznać.
Cicho bądź, nie skończyłem. Ich cykl konwersji gotówki to jest anomalia. To jest coś, co powinno być badane przez fizyków, a nie księgowych. Wynosi minus 30 dni. Dla tych, którzy nie wiedzą, to znaczy, że Digital Network dostaje pieniądze od swoich klientów średnio miesiąc, zanim musi zapłacić za wynajem miejsc pod ekrany. To jest, mówiąc po ludzku, darmowy, nieoprocentowany kredyt od całego świata. Ich biznes nie dość, że sam się finansuje, to jeszcze dostawcy dopłacają im za to, że mogą z nimi pracować. To jest oznaka takiej siły rynkowej, że aż zęby bolą. I to przekłada się na jakość zysków. Wskaźnik CFO do zysku netto na poziomie 1,46? Dobra, przyznaję, to jest piękne. Ich zyski to nie jest jakaś kreatywna księgowość, to jest twarda, brzęcząca moneta.
Ha, wiedziałem! Marian Bessa przyznał, że coś jest piękne. Zapiszcie tę datę w kalendarzach. A to dopiero początek, bo oni weszli w fazę dojnej krowy. Faza wielkich inwestycji, ten cały capex, jest już za nimi. W 2022 wydali ponad 3 miliony, w 2023 podobnie, a teraz prognoza na 2025 to niecałe 2 miliony. Oni już zbudowali swoje imperium, teraz tylko siedzą i zbierają żniwo. Cała ta góra gotówki z działalności operacyjnej, a mówimy o ponad 20 milionach w samym pierwszym półroczu 2025, nie musi już iść na nowe zabawki. Może iść gdzie? No gdzie, Marian?
Do kieszeni akcjonariuszy. Wiem, wiem, dywidendy. To jedyne, co was, optymistów, interesuje. Błyszczące cyferki na koncie maklerskim. Nie patrzycie na to, że firma, która przestaje inwestować, to firma, która przestaje rosnąć. Ale dobrze, przejdźmy do tego, co tygryski lubią najbardziej. Wycena. Bo ja tu widzę choinkę, która jest już tak obwieszona bombkami, że zaraz się przewróci.
Choinkę? Marian, ty widzisz choinkę, a ja widzę rakietę na platformie startowej. Spójrz na wskaźnik PEG, ten oparty na prognozach. Wynosi 0,23. Dla niewtajemniczonych cokolwiek poniżej 1,0 uważa się za potencjalnie niedowartościowane, a tu mamy 0,23. To jest wycena z przeceny w Biedronce w ostatni dzień ważności. Rynek wciąż nie docenia skali wzrostów, jaka tu nadchodzi.
PEG, powiadasz. Jacku, wskaźnik PEG jest jak horoskop. Miło się go czyta, ale próba oparcia na nim decyzji życiowych kończy się zazwyczaj kupnem garnków za 10 tysięcy złotych.
Opiera się na prognozach, a jak wiemy, prognozy mają to do siebie, że się nie sprawdzają. Spójrzmy na coś twardszego. Historyczne mnożniki. CZ na poziomie 12,9, EV przez EBITDA na poziomie 7,6. To są poziomy z 80. i 90. percentyla ich własnej historii. To tak, jakbyś kupował samochód, który przez ostatnie 4 lata kosztował średnio 30 tysięcy, a dziś ktoś ci go oferuje za 80 tysięcy i mówi, że to okazja, bo za rok będzie warty 120. Może i będzie, ale kupujesz go na historycznym szczycie optymizmu.
Marian, ale ty porównujesz gruszkę do jabłka. To nie jest ta sama firma co 4 lata temu. Wtedy to był mały, niepozorny biznesikik. Dziś to jest zmonopolizowany lider technologicznej rewolucji. Porównywanie dzisiejszych mnożników do tych z przeszłości to jak porównywanie wartości Tesli z 2015 roku do dzisiejszej. Rynek w końcu zrozumiał, z czym ma do czynienia, i dokonał re-ratingu. To jest nowa normalność dla tej spółki. Normalność wysokich mnożników, bo i jakość jest wysoka. A ich ROIC na poziomie 54% to znaczy, że z każdej złotówki zainwestowanej w biznes generują 54 grosze zysku rocznie. Ile firm na GPW tak potrafi? No ile?
Niewiele. I tu znowu muszę ci przyznać rację. Ta efektywność jest imponująca. Ale wiesz, co jeszcze jest imponujące? Tupet głównego akcjonariusza. I tu dochodzimy do mojej ulubionej części – czerwonych flag. Bo podczas gdy ty zachwycasz się ROIC-iem, ja patrzę na to, co robią insiderzy. I co widzę? W czerwcu 2025 roku główny udziałowiec, cypryjska spółka Epicom, opchnęła na rynku pakiet 450 tysięcy akcji. Zmniejszyli swój udział z 64% do niecałych 54%.
No i co z tego? Realizują zyski, to normalne. A przy okazji zwiększają free float, co może przyciągnąć duże fundusze. To może być nawet pozytywne.
Ach tak, na pewno robili to z troski o drobnych inwestorów. Jacku, posłuchaj starego księgowego. Kiedy kapitan statku wtajemnicze zaczyna sprzedawać swoje udziały w tym statku, to ja nie myślę o zwiększaniu płynności, tylko zaczynam rozglądać się za szalupą ratunkową. Może po prostu uznali, że cena 80-90 zł to już jest ten moment, w którym warto powiedzieć: sprawdźmy i zabrać żetony ze stołu? Może wiedzą, że ta cała impreza z marżami zaraz się skończy. Może widzą coś, czego nie ma w twoich optymistycznych wykresach? To jest poważny sygnał ostrzegawczy.
Ten kanał to publiczny eksperyment, a wasze zaangażowanie to moje dane. Subskrypcja oraz like to dla mnie potwierdzenie hipotezy o wartościowej treści oraz istotne wsparcie. Dziękuję i zapraszam na dalszą część.
Wracając do tematu, ta sprzedaż akcji to jest jedna rzecz, ale jest druga, jeszcze większa bomba z opóźnionym zapłonem.
Uchwały krajobrazowe. To takie miejskie przepisy, które mogą z dnia na dzień powiedzieć: panowie, koniec tego jarmarku, zwijamy te wasze świecące telewizory z centrum miasta. Marian, ale to jest stary straszak. Przecież Trybunał Konstytucyjny w 2023 orzekł, że nie można tak po prostu kazać komuś zdemontować legalnie postawionej instalacji bez odszkodowania. To ryzyko jest już dawno w cenach, a nawet więcej, jest praktycznie zerowe.
Zerowe? Jacku, w polskim systemie prawnym jedyną pewną rzeczą jest to, że nic nie jest pewne. Owszem, wyrok TK pomógł, ale Warszawa już ogłosiła, że zaczyna pracę nad nową uchwałą, dostosowaną do aktualnych uwarunkowań. Wiesz, co to znaczy w urzędniczym żargonie? To znaczy, znajdziemy sposób, żeby was załatwić, tylko dajcie nam chwilę. To jest ryzyko o niskim prawdopodobieństwie, zgoda, ale o potencjalnie katastrofalnym wpływie. Wyobraź sobie, że tracą swoje najlepsze, najbardziej dochodowe lokalizacje w stolicy. Ten swój piękny model z dźwignią operacyjną zacznie działać w drugą stronę. Przychody spadną, a koszty stałe zostaną. To jest scenariusz, w którym z tej rakiety robi się kamień wpadający do studni.
Dramatyzujesz. Oni są liderem rynku, mają najlepszych prawników. Poradzą sobie. Zresztą ten rynek ma tyle miejsca do wzrostu, że nawet jeśli stracą kilka lokalizacji, to z nawiązką odrobią to w innych miastach albo podnosząc ceny na pozostałych ekranach. Ich siła negocjacyjna jest gigantyczna. A rozwój programmatic to dopiero otwiera im drzwi do globalnych budżetów. Klienci z Nowego Jorku będą mogli jednym kliknięciem kupić reklamę na dworcu w Katowicach. To jest przyszłość.
Programmatic. Kolejne modne słówko, które ma usprawiedliwić każdą wycenę. Na razie to jest wciąż niewielka część ich przychodów. A co do siły negocjacyjnej? Pamiętaj, że około połowa ich przychodów idzie przez jednego dużego brokera. To też jest ryzyko koncentracji. Jak ten broker kichnie, Digital Network ma zapalenie płuc. Podsumowując, Jacku, masz rację, to jest świetnie zarządzana, ekstremalnie rentowna firma. Taka perełka. Ale pływa w oceanie pełnym rekinów. Rekinów regulacyjnych, rekinów makroekonomicznych, a nawet rekinów z własnego akcjonariatu. I ignorowanie tego jest, wybacz określenie, naiwnością.
A ja ci powiem, że to jest właśnie definicja agresywnej inwestycji. Kupujesz genialny biznes, który ma przed sobą lata wzrostu, akceptując pewien poziom ryzyka, którego boi się ulica. Kiedy te ryzyka się nie zmaterializują, A biznes dalej będzie robił swoje, czyli drukował pieniądze, wtedy następuje prawdziwa eksplozja wyceny. To jest gra dla odważnych, Marian, a nie dla księgowych z ołówkiem za uchem.
Wolę już mój ołówek, przynajmniej ma gumkę, którą mogę wymazać te twoje fantazje. Podsumujmy. Ty widzisz rakietę kosmiczną, ja widzę pięknie pomalowany balon, pod którym ktoś co chwila próbuje odpalić zapałkę. Zobaczymy, kto będzie miał rację. A teraz wybacz, muszę sprawdzić, czy ta owsianka mi nie zaszkodziła.
A wy co o tym sądzicie? Czy Digital Network to finansowa anomalia i bilet na księżyc? Dajcie znać w komentarzach.
Albo napiszcie, czy waszym zdaniem główny akcjonariusz sprzedaje, bo wie, że nadchodzi góra lodowa. Jestem bardzo ciekaw waszych teorii spiskowych.
Dzięki za oglądanie. Teraz twój ruch. Napisz w komentarzu, jaka spółka ma być następna. Najpopularniejszy pomysł wygrywa. Nie zapomnij o subie i lajku.